Cześć wszystkim, jestem LauriLaurka i zapraszam Was na kolejny odcinek na moim kanale, a mianowicie na kolejną historyjkę z Toca Boca. I to będzie historyjka, jak Zuzia idzie do dentysty, bo bardzo ją boli ząb. No i zobaczycie, co będzie się tam działo. Ja bardzo Was przepraszam, że tak długo już nie było historyjek, ale musiałam sobie zrobić taką dłuższą przerwę od nagrywania. Mam nadzieję, że mi wybaczycie, a ja już nie przedłużam i zapraszam do oglądania. Mm, ech, jak bardzo boli mnie ząbek. Mm, puh. Ciekawe, co to może być. No, mm, może spróbuję zasnąć z powrotem. Mm, no nie mogę. Bardzo mnie boli. I co ja mam teraz zrobić? Wyciągnę ten szmocik. Położę go gdzieś tu na łóżeczku. Glampety, co mi radzicie? No co ja mam zrobić, jak mnie ten ząb boli? Hmm, przebiorę się i pójdę do mamy. Chodźcie, glampety. O, Zuzia, właśnie miałam do ciebie iść. Mama, a co się dzieje? Czemu masz taką smutną minkę? No bo mnie bardzo ząb boli. No ja nie wiem, co mam zrobić, no bo ja pół nocy nie śpiałam, bo mnie tak ząb bolał. O rety, no cóż, to musimy coś poradzić. Pójdziemy do dentysty dzisiaj. Otwórz buzię. Mm, no ja nic tam nie widzę, no cóż. Pójdziemy dzisiaj do dentysty. Do dentysty? Nie, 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 mnie już nie boli, mnie już nie boli ząb. Nie, mamo, co ty? Zuzia, ale to jest dla twojego dobra. No bo jak tak dalej pójdzie, nie pójdziemy do tego dentysty, to będzie cię bolał jeszcze bardziej. Nie, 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 do dentysty, mama. No, pójdziemy dzisiaj, dobra. Jedziemy na dół. A co ty, Zuzia, masz taką minę? Co się stało? No, bo mnie ząb boli, no. Aha. No to może jajecznica dla ciebie będzie za ciężka. Dobrze pomyślałaś, Julka, faktycznie. Spróbujesz troszeczkę, jak nie będzie, to zrobię ci, a jak nie będzie, będzie ci jeszcze bardziej bolał, to po prostu zrobię ci owsiankę. No dobra. Mama, mama, ja nie mogę tego zjeść. Ojejku, dobra, to ci zrobię owsiankę. Marek, potrzymasz mi? Dobra, czekaj, to ci zrobię owsiankę.
Mama, boli mnie. No wiem, że cię boli. No to trzymaj, kochanie, owsiankę. Dobra, dzięki, mama. Mm. Herbatka jeszcze tutaj dla ciebie jest, proszę. Mm. Pójdziemy do dentysty. <laughs> Ale mama, ja nie idę do żadnego dentysty, proszę nie. Ale Zuziu, to jest dla twojego dobra. Dentysta na, da ci znieczulenie i ci nie będzie boleć, naprawdę. Mm. Biedna Zuzia. Dobra, zbieram się. Musimy iść do tego dentysty. Już umówiłam nas. No nie wiem, co ja mam się ubrać. Dobra, to wezmę. To mam wziąć telefon, portfel i idę, dobra. Zuzia, chodź, idziemy. Nie, nie, mama, nie, mama, nie, ja się boję. A mogę wziąć, a, a, a mogę wziąć krempetę ze sobą? No, nie bardzo, nie bardzo, bo tam będzie, wiesz, będą, no nie bardzo po prostu ci się krampety przydadzą. Dobij herbatę. Idziemy. No dobra. Pa, Zuzia! I oby cię ten ząb nie bolał. Wielkie dzięki. Czekaj, jeszcze tylko portfel wezmę. Klucze i możemy iść. No, jesteśmy, Zuziu, chodź. Dzień dobry. U- Zuziu, usiądź tu sobie, dobrze? Dobra. Dzień dobry. O, dzień dobry, dobrze. My tutaj miałyśmy wizytę. Hmm. A ja się tak bardzo boję tego dentysty. Mm. Ja się tak bardzo boję, jeszcze mnie ten ząb tak boli bardzo. Hmm. Hmm. Dobra. Musimy obmyślać cwany plan Zuzi. Gdy pani doktor zostanie z nią sama, siam na siam, to dopiero się będzie dziać, ząbeczku. O! Zuzia, chodź, tutaj musimy odebrać numerek. O, mój numer, już idę. Dzień dobry pani. Dzień dobry. Chodź. O, my mamy numerek dwa. Hmm, lubię mama. Lubię. Hmm.
Zapraszam numer dwa. O, to my, Zuziu, idziemy. Zostaw tę maskotkę. Dobra. Dzień dobry. O, dzień dobry. Ty musisz być Zuzia, prawda? No, no tak. Aha, no to dobra. No i co tu się dzieje? Proszę mi powiedzieć. Usiądź sobie na tym fotelu, a my podjedziemy sobie do góry. Ło, ale wysoko! Jak śmiesznie! Ale musimy cię troszeczkę obniżyć. O, tak będzie dobrze. No i proszę mi powiedzieć, co tam się dzieje. No to pani doktor. Dzisiaj moja córeczka Zuzia obudziła się z bardzo dużym yy, bólem zęba. Dobrze, możesz mi powiedzieć, kochanie, który to tak naprawdę, który ten ząbek cię boli? No, o ten. Mhm, dobra. Dobra, musimy to obejrzeć. Dobrze, to proszę tutaj sobie usiąść w poczekalni. Dobrze. Zuziu, mamusia cię... Już nie dosłyszałam. No. Mm, to no, mhm, mhm. I to jest o ten tutaj ząbek. Dobra, już mi się podświetla. No to dobrze, kochanie, to ja ci muszę dać znieczulenie. Ja się boję. Nie bój się, to nie będzie boleć. Dzięki znieczuleniu to ci nie będzie boleć. Poczekaj. Już ci muszę dać taki, taki, taką, taką wazelinkę, taki kremik. O, to jest to, już. Otwórz szeroko buzię. Mm, a. No i dobrze, powinno być ok. Mm. Poczekaj tu sekundkę, ja tylko przyniosę lustereczko do obejrzenia tych ząbków i będziemy działać. Hmm, tylko gdzie to tutaj było? Hmm. Czas wdrożyć plan Zuzi. <laughs> Dobra, nie będę się tak śmiać, bo jeszcze ktoś coś będzie zacznie podejrzewać. Hm. Skoro mam uciekać, to zostawiam małą karteczkę. Ale szybko, żeby się mama nie zorientowała. Maziu, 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 aha. To co, że to są jakieś ważne dokumenty? Napiszę krzywym pismem, że sobie poszłam na spacerek, bajo. Dobra. No gdzie jest to? Szybko musimy teraz iść. Dobra, mama śpi, no to teraz szybciutko. Uciekamy!
Okej, już jestem gotowa. Zuziu! Zuziu, gdzie jesteś, Zuziu? O nie. Chyba uciekła.
O, chyba się wystarczająco od- oddzieliłam. Hmm? Czemu nie mogę mówić? O nie! Co się stało? Czego ja tak dziwnie mówię? <laughs> To pewnie przez to znieczulenie. To wszystko przez to. Pewnie już nie będę mogła mówić.
Być. <laughs> Gdzie ja jestem? Chyba w parku, ale do końca nie wiem, którym. Lody, pyszne lody dla ochłody. Mm, mm, jestem taka głodna. O, akurat tutaj leży banknot, to wezmę go i kupię sobie loda. Dzień dobry, dziewczynko, co byś chciała dostać? Eee, wszystko dobrze? Pewnie, pewnie chcesz loda. Dobrze. Proszę. O, i jakie dodatki? Nie bardzo, roz, nie bardzo rozumiem. Dam ci wisienkę. I nie wiem, to. O, będzie okej. Dzieci często to wybierają. Dobrze, dziękuję i życzę smacznego. O kur- Mm. Mm. A! Nie powinnam jeść loda. O. Ale on tam wpadł. Jakiś pies go zjada. Chcę do domu. Robi się już wieczór. Mało osób jest teraz w parku. Mama, no mama. Ojejku, dziewczynko, wszystko dobrze? Zgubiłaś się?
A, to jest jakiś żart? Proszę takich żartów dorosłym nie stroić. Wiesz, ja naprawdę myślałam, że coś się stało. Ach, no dziewczynko, proszę mówić normalnie. Co ty sobie wyobrażasz? Ach, z tymi dziećmi to tak jest. Idziemy, Russell. Myśli Zuzi. Nikt mi nie wierzy, a ja chcę tylko do domu. Przecież podałam tej pani adres, ale nie mogę mówić. <laughs> Czemu mnie takie rzeczy spotykają? Mogłam nie uciekać. Teraz nawet nie wiem, jak do domu wrócić, ani do tego dentysty. <laughs> Zimno mi się robi. Ukryję się tymi poduszkami, żebym miała gdzie siedzieć. Szczurku. Tymczasem trwają poszukiwania Zuzi. <laughs> Moja dziewczynka, moja córeczka. Gdzie ona poszła? Spokojnie, jeszcze został nam ten park. Chyba już całe miasto przeszukaliśmy. Dzień dobry, przepraszam, widzieli państwo taką małą dziewczynkę w kokach? Takie blondynka. Em, tatusiu, bo ja chyba widziałam tę dziewczynkę. Em, poszła, przychodziła tędy. Pamiętam, ale to było już dawno. Och, to mogła teraz pójść wszędzie. Ale dla pewności przeszukajmy. Zuziu! Mama! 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 Zuziu, to ty! Czemu uciekłaś? Ja się, ja się bałam. <laughs> Bałam się. Ojejku, dziewczynko, tak się bardzo martwiliśmy. Dlaczego? Dlaczego ode mnie uciekłaś? Przecież wiesz, że to było dla twojego dobra. Nie powinnaś się tak zachowywać. Wiesz, jak się o ciebie martwiliśmy? Przepraszam, mamo, już tego więcej nie powtórzy. Dzisiaj już za późno na wizytę, no ale jutro zapraszam. Z samego rana. Dobrze, Zuziu, już nigdy tak nie rób. Przepraszam, mamo, przepraszam. Na szczęście wszystko dobrze się skończyło. Tak, przetrwam z tym jakoś bólem do jutra. No, nie mam przy sobie teraz narzędzi, więc nie mogę ci zrobić. No dobra, kochani, to wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Dajcie znać i zapraszam do subskrybowania mojego kanału. Pa, pa!